Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o widelcu w rowerze i nie ma większego znaczenia, czy jest to rower szosowy nieamortyzowany, tak zwany sztywny, czy jest to widelec w rowerze górskim, widelec amortyzowany. W obu przypadkach ten element roweru jest niezwykle ważny i przez widelec przechodzą bardzo duże siły, w szczególności w przypadku roweru górskiego, gdyż tam przy zjazdach z górek, przy zeskokach, przy przejeżdżaniu przez kamienie, przez gałęzie czy przez konary drzew ten widelec może się uszkodzić też przez to cały rower. Dlatego warto zwracać uwagę na widelec, warto patrzeć, czy nie uległ on uszkodzeniu. W przypadku roweru szosowego jest to o tyle łatwe, że nie jest to element amortyzowany. Wystarczy, że raz na jakiś czas dokładnie obejrzymy widelec pod kątem pęknięć, pod kątem uszkodzeń. Warto zwrócić uwagę na to, czy koło zamocowane do widelca nie jest za mocno ściśnięte, czy widelec nie ulegnie uszkodzeniu przez to, że zacisk ten jest za mocny. Warto też zwrócić uwagę na to, czy widelec nie łapie luzów w tym miejscu oraz w tym miejscu w sterach w rowerze znajdują się łożyska, które odpowiadają za to, żeby widelec łagodnie chodził, żeby kierownica skręcała, natomiast nie może tam pojawić się luz, kierownica nie może chodzić, nie może skakać, dlatego podczas jazdy rowerem zwracajmy uwagę na to, czy nie pojawiły tam się luzy, czy nie trzeba tego przeserwisować. Także ważnym elementem są trzy śrubki mocujące kierownicę do widelca. Są to dwie śrubki w tym miejscu oraz jedna śrubka w główce widelca. Są to śruby, które teoretycznie nie powinny się odkręcić, natomiast z racji tego, że widelec i główka ramy znajduje się w miejscu dobrze widocznym, warto zwrócić na to od czasu do czasu uwagę i ewentualnie dokręcić te śrubki. W przypadku rowerów górskich, które zazwyczaj mają amortyzowane widelce, jest dużo bardziej skomplikowana sytuacja. Tam nie wystarczy, żeby obserwować widelec i patrzeć, czy nie uległ uszkodzeniu, pęknięciom, czy olej nie wyciekł. Jeżeli pojawiają się jakiekolwiek niepokojące objawy typu właśnie wyciek oleju, typu pęknięcia, warto wybrać się od razu do serwisu z prośbą o obejrzenie tego widelca. Samemu raczej nie mamy szans na to, aby ten widelec samemu rozkręcić, przeserwisować, obejrzeć i naprawić. Jedyne, co możemy robić, to dbać o czystość, o to, żeby ten rower był, żeby ten widelec był czysty, żeby wszystkie uszczelki były wyczyszczone, delikatnie nasmarowane i dzięki temu on powinien nam długo pracować. Jeżeli zauważymy jakieś niepokojące zachowania typu chrzęsty, typu coś chroboczącego podczas jazdy, czy widelec przestanie się nagle uginać w momencie przejazdu przez korzenie, przez konary drzew, przez jakieś kamienie. Jeżeli takie sytuacje się pojawią, warto samemu obejrzeć najpierw widelec, a następnie zwrócić się do serwisu, aby spojrzał bądź aby przeszkolił, w jaki sposób serwisować ten rower samemu, ponieważ wiele rowerów, wiele widelców jest widelcami olejowo-powietrznymi i wystarczy pompka, którą napompujemy taki widelec i będzie on dalej pracował. Także troszeczkę wiedzy warto zdobyć bądź podczas kupowania roweru, bądź w serwisie podczas serwisowania, tak aby samemu możliwie obsługiwać ten widelec. Natomiast w momencie, gdy on ulegnie uszkodzeniu bądź zacznie się dziwnie zachowywać i nie radzimy sobie z tym widelcem, po prostu udać się do serwisu z prośbą o obejrzenie, naprawienie, tak abyśmy mogli bezpiecznie dalej jeździć.